Memory cards. Tak, karty pamięci, które w niektórych konsolach są nawet niezbędne, by zapisać stan gry. No, nie tak jak w obecnych konsolach, że pamięć, albo dysk twardy, albo już nawet już jeszcze nowsze e, chmury serwerowe. To jest w ogóle bez sensu. Tu już wolę zapisywać na karcie pamięci czy na dysku twardym save'y, nie? Dobra, tu są karty pamięci. Wyjątkowo dałem tu mojego pendrive'a do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, w razie czego na nim kompletnie nic nie mam. I lepiej nic y, mieć nie będę, żadnych save'ów, dlatego że przez tego pendrive'a straciłem wszystkie save'y z konsoli Xboxa i musiałem wszystko od nowa nadrabiać, nie? Więc yy, no nie, po prostu rozszyfrowało się to na komputerze i wszystko poszło w szlak. Wszystko się poszło walić. No dobra, tu mam zestawienie kar- wszystkich kart pamięci, jakie mam obecnie na trzydziestego czerwca dwa tysiące dwunastego. Pierwsza moja karta pamięci do P S dwa. Trochę już w nie lepszym stanie wizualnym. Jest już troszeczkę wytarta, poużywana. Ale tak ogólnie technicznie jest, no nie, po prostu fabrycznie zajebista. Tutaj o tej karcie mówiłem odnośnie w tym, co omawiałem. Takie podróbki jednak nie są dobre, ale no warto takie mieć, bo w razie czego jak ma się dużo gier, to wiadomo. Tak, słynna memorka od PlayStation jeden, tak. To jest dobre. I na koniec jeszcze do GameCube'a, która jest minimalnie mniejsza od tej, którą możemy zobaczyć na PlayStation dwa czy na PlayStation jeden, nie? A taka fajniutka karta, naprawdę do GameCube'a pasuje idealnie. Takie wszystko malutkie, fajniutkie, piękniutkie. <laughs> Wszystko takie słodkie. No. Więc to byłoby na tyle z kart pamięci. Na Mega Drive oczywiście nie uświadczymy tego typu rzeczy, bo wiadomo. Albo są passwordy, albo są miejsce w kartridżu, które zapewnia nam zapisywanie stanu gry. Tak zwany odmiennik pamięci RAM. ROM, przepraszam. Taki, który da się usu- usunąć. Więc to jeszcze mógłbym pokazać na dzisiaj, to raczej będzie na tyle, bo w sumie wszystko wam pokazałem to, co trzeba. To, co przyjdzie nowego, to na pewno wam pokażę. Jeszcze mam i tak robić kilka gameplayów, na przykład z P S dwa czy z PlayStation jeden Wipeout. No, więc jak będzie, zobaczymy. To na razie by było na tyle. Tutaj wszystkie moje konsole są, wszystkie te, które przed chwilą sobie właśnie rozłożyłem. I uwaga, moje ulubione paluszki bekonowe są zajebiste, polecam je kupić naprawdę. Do zobaczenia. Mmm, ale dobre.